Ma chłopaków. Ja muszę po paliwko jechać. Do koparki od razu busa zalać, bo już koniecznie uzupełni paliwo. Widzieliście wczoraj, jak wracałem, jak gościu moim pasem już jechał z dobry metr? Nie wiem, czy to tak na materiale było widać dobrze, ale powiem wam, że masakra. Ciężko powiedzieć, w jakim był stanie. Ale wydygałem w pewnym momencie, aż zahamowałem i wylałem niedopitą kawę, którą miałem w podłokietniku. Tu na razie nie wjeżdżam, bo właściwie tu mógłbym. Tu nie ma żadnego, tak więc mogę sobie swobodnie cofać, ale tam miałem chłopakom jeszcze nie zakopywać, bo tam będą szły przewody, tak więc nie za szeroko. Tam mam dziury nie zakopywać jeszcze. Przyjechali chłopaki. <laughs> Przyjechali chłopaki. Taka Kubota. Tak samo nie może odpalić jak moja Kubota. Moja tak samo ciągnie, czyli nie było z nią źle. Dobra, my zwalczymy z chłopakami z doświetlami. Teraz musimy je zrobić, żeby naprawdę dzisiaj było zrobione możliwie najwięcej. Tym bardziej, że Paweł ucieka dzisiaj o 13, a powiem wam, że w tej chwili jest mega zimno. Oczywiście właśnie. Chłopaki tak rozkminili. Na razie robimy w ten sposób i zostawiamy to, zasypiemy tym gruntem. Decyzja, tak jak mówiłem przed chwilą, zasypiemy, ręcznie go ubijemy, zasypiemy i niech se 2 miesiące jest w takiej konfiguracji. Poskręcane jest wszystko dodatkowo, tak więc to jest w tej chwili, no, mogliśmy tak od razu zrobić i byłoby po temacie.
A tu chłopaki kontynuują. Albo Paweł, ja będę rozkopywał. Jak robiłeś z kawą, to już nie ten.
No masz.
Jak macie obcykana.
My już mamy pacjenta.
Ty, Paweł, Łukasz tam zanadrzył łatę, weź od niego z tego. 4,7 Paweł, nie?
Pokaż z profila.
Tak.
No ładny guz. Powiem ci, będzie za godzinę wyglądał jak z tej samej planety, jak ten z profila.
On będzie wyglądał jak ten było kiedyś Alf, czy co to tam.
No.
Ten, co miał takiego, nie będę mówił brzydko, na czole.
Alf. Zobaczcie, chłopaki ogarnęli to. Teraz widać, ile to siadło tu, w tym miejscu. Tu jest nadmiar oczywiście, tu jest górka, tak więc zostanie wszystko zepchane w tamtym kierunku. Ale to już na spokojnie. Chłopaki to sterowanie już prowadzą, czyli zaraz tą parcelę będę mógł, tak jak przed chwilą tu widzieliście, zakopywać. Tu jak już puszczą tędy, to już będziemy w ogóle w domu. Tutaj. Trzeba podziałać trochę. Tu już mam parcelę praktycznie, którą mogę sobie wstępnie porównać. Myślałem, żeby do tej Kuboty ciągniczka włókę z tyłu założyć, taką z 3 metry, ale myślę, że ogarnę sobie też w taki sposób, na spokojnie. Damy radę. Fajnie, że mogę sobie kontrolować to wszystko z Joya po swojemu, żeby jej za bardzo, po co ja mam nią dęba stawać? Nie muszę stawać nią dęba przecież. Pawulec kuje chłopakom tam pod zraszacze. Dzisiaj mówią, że kończą. Więc fajnie. Aha, tu miałem im przysypać jeszcze. Później jeżdżę po tym jeszcze. Po śladzie jadę. Od razu staram się to zagęścić. Tu też mogę wszystko, już mówili.
Tam gdzie za blisko, to wiadomo, nie dojeżdżam, bo ja nie mam takiej wprawy, żeby to kurde. Tak jestem z chłopakami ugadany, że jakby się coś, jakbym gdzieś cofał i bym na kogoś miał najechać, czy coś w tym stylu, że mają drzeć mordę z całej siły i dla mnie to jest sygnał, że się zapomniałem czy coś, tak więc w razie W oczywiście, tak więc staram się do tyłu nie jeździć, nie zwracając na to uwagi, jak nie wiem gdzie są. Tak mi jest lepiej, bo widzę dokładnie i mam kontrolę pełniejszą nad tym. Oczywiście jak najadę na zraszacz i coś się wydarzy, to się go po prostu wymieni, tak? Abym przewodów sterujących nie przerwał, bo byłoby gorzej potem. Ta kolejna sekcja była już przetestowana. Jest ok. Tu nie jestem pewien, czy mogę już zasypywać. Co przejazd się to wszystko bardziej płaskie robi, płaszczyzna się robi. Ale to jest oczywista oczywistość. Czyli uważam, że pogodę wykorzystaliśmy. Przejechałem? O, widzisz? A przed chwilą o tym gadałem.
No rzeczywiście, zobaczcie. Po samym zraszaczu. Wykrakałem, ja chyba nawet mówiąc o tym przejechałem po nim. Zaraz będę uczony jeździć tym, kubotą. Znaczy uczony. Mam taką możliwość, na pewno z niej skorzystam. Wiadomo, że byłoby mi dużo prościej to robić, jakby wszystko już było uprzątnięte, no ale nie będziemy świrować, nie? Trzeba robić jak jest. Ile zrobię w tym czasie, tyle zrobię. Będzie mniej do zrobienia potem, bo robię to przy okazji właściwie teraz. Myślę, że w poniedziałek, wtorek będziemy mieli przygotowane, pograbione już. Na gotowca. Aha, bo ktoś napisał w komentarzach, że na takiej trawie, na takim piasku nic nie urośnie. To nie jest piasek, to jest ziemia czwartej klasy, której w tamtym roku przywiozłem 200 metrów sześciennych tutaj. Zresztą było widać na materiałach. Kto oglądał, czyli ktoś, kto to napisał, to w takim musiał nie oglądać po prostu. Trawa wyrośnie wszędzie, wszędzie nawet na piasku, ważne, żeby ją podlewać. A po to robimy to, co robimy właśnie teraz, żeby rosła ładnie.
Ostatni przejazd na razie, jadę z kawulcem po pizzę do Trzciny i zamówiliśmy dla chłopaków i dla siebie. Chłopaki nie chcieli jechać, bo szkoda czasu. Pizza jednak nie na świeżo to już nie jest to samo, ale rozumiem sytuację zaistniałą, tak więc pojedziemy, kawa też sobie odsapnie, bo dzisiaj naprawdę się chłopak narobił. Kawa się zawsze narobi, tak samo jak w końcu wystartujemy z koszulkami, z bluzami. Ja od razu mówię, ja już o tym mówiłem zresztą. Pieniądze całe z koszulek, z bluz. Mam parę wzorów wybranych, lada chwila będziemy atakować. No może w następnym tygodniu już nawet. Wpływy z tego, zarobek idzie dla chłopaków, dla Kawy i dla Pawła. Ja tylko zapłacę od tego podatek dochodowy. To, co zostanie, dostaną ode mnie w formie premii, ale ja również mówiłem o tym, że to nie będzie w proporcji pół na pół dla chłopaków. Będzie 70 do 30 zarobek dla Kawy. To jest moja decyzja i nikomu nic do tego, tak? To jest moja decyzja. Dobra. Ostatni przejazd do tyłu. Ja sobie tak o, zniweluję działkę całą. Szybciej niż fadromą, szczerze mówiąc. No i dużo dokładniej, bo mam kontrolę nad tym, co robię. Pełną. Jeszcze dzisiaj, jak będzie czas, to przejedzie. Na pewno przejedzie. Po to przywiózł traktorek z tą glebogryzarką. Tu będzie trochę mało ziemi, ale spoko, damy radę. Dobra, jadę, bo tam mieliśmy być za 40 minut, a zaraz minie 20 od zamówienia. A 20 musimy dojechać do Trzcinnej. Pojedli, popili. Dalej chłopaki działają. Z tej strony już ogarnięte. Tamte również do ostatniej rabaty dochodzimy i tam będzie koniec. Bliżej niż dalej, może tak wam powiem. Końca oczywiście. Tu przetestowana sekcja.
Tu jeszcze mam nie zakopywać. Tu do poprawki będzie sporo, ale to już po niedzieli. Z chłopakami ogarniemy. Tu pomontowane, tu pomontowane, tu pomontowane. Tam pomontowane. Tu mieliśmy wyjść z tym jeszcze, pamiętam. Tu będzie wpięcie do sekcji, do linii kroplującej i ta linia idzie odtąd do końca i do końca tu. Kolejna linia idzie stąd, tam i w tamtym miejscu gdzieś się łączą. A tu też są. A, bo ja tam byłem zajęty robotą, a tu już widać też sporo. Większość zrobiona. Robi robotę. Wężykiem. Dyrektor, człowiek od zadań specjalnych. Ty, a tam w narożniku pamiętałeś o tym?
Właśnie ciągniemy na bok.
Aha, tak? Dobra. To osobną tą?
Przedłużenie tej.
A, dobra.
Znak główny.
Dobra, okej. Wszystko jasne. Tak więc jest okej. Ja muszę na chwilę kawa jechać na miasto. Chcesz coś do picia?
Nie ma.
Dzisiaj chłopaki mówili, że skończą, tak więc tu najechałem koparką. Niestety tu do poprawki będzie. Ale nie mogło się obyć totalnie bez szkód. Powiem wam, że wyprofiluję sobie to naprawdę mecelakiem. Zrobię sobie boisko z tego. Tu na razie rezygnujemy z kostki, bo nie ma brukarzy na tą chwilę. Tak więc tu również dodatkowe zraszacze będą, które opierdzielą tą całą parcelę, gdzie jest piasek. I również jest zrobione z tamtej strony tak, że tam za kontenerem również zraszacze opierdzielą, jak zabiorę kontener. Całą metę.